Cześć, cześć widzowie, witam w drugim odcinku z Unravel i dzisiaj sobie przejdziemy poziom morza. I kraba. Ktoś podniósł, okej. I idziemy. Hop. Wspomnienie. Oczywiście zbieramy. I coś do chwycenia. Lasem może. O tak, jakaś buteleczka. Okej. Musimy tędy przejść. I chyba tędy. Okej. Tu na wszelki wypadek zawiążę sobie. Hop. A, trzeba było. Bo tutaj będzie trampolinka. I skaczemy. Oj, trochę się nie udało. Ale spróbuję jeszcze raz. I hop. Tak mało brakowało. Dobra, jeszcze raz. I hop. Nie, to ja muszę bliżej. Bardziej przy stronie tej ławki. I może tak. I udało się. Ja dosłownie zawiążę nitkę, ale jednak nie. Tutaj się... A! Kurczę, jeszcze raz. Idziemy, idziemy. I hop. Jest dobrze. I tutaj wiążemy. Aj, aj, dobrze, że zawiązałem, bo bym spadł. Okej. I hop. I wiążemy. I mam trampolinkę. Hop. I muszę wziąć tutaj trochę włóczki. I hop. Okej. I tutaj tak od razu mówię, nie można trafić na gałęzie. A sterujemy latawcem lewym drążkiem. Wow.
I... A! Prawie zahaczyło. I lecimy. Okej. Tutaj musimy puścić. Okej. I schodzimy, ale powoli. Tak dla bezpieczeństwa. A tam co jest? To jest ta włóczka, którą wzięłam. Oto. Nie, tu coś zawiązać mogę. A, rozumiem. Że tutaj tak robię. Tak robię. I mogę się wysadzić. Hop. Okej, ale schodzimy. Powoli. Okej. Tutaj musimy to tak zrobić. I się bujnąć. W tą stronę. I kolejna włóczka. I szyszki. Czy ja coś z tymi szyszkami mogę zrobić? Ja tutaj przyciągnę. O. I zobaczmy. Czy ja jakoś muszę? Oczywiście, że muszę. Ha. Aj. Muszę bardziej... Tak. O, właśnie. Tam był jakiś krab chyba. A go wolimy uniknąć. Dobra. Ale nie będę... Tak, jego wolę uniknąć. Ha. I hop. Dobra, udało się. I hop. Tutaj podejrzewam, że trzeba tutaj coś zwinąć. Tutaj włóczkę zawiązać. I hop! Na szczęście dosięgłem. A nie, nie zrobiła się trampolinka. A myślałam, że się trampolinka zrobi. I dobra, skaczemy w takim razie. Op. Wow. I mamy nitkę. Ała! Nie, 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 nie. Ała. Dobra, jeszcze raz. Skaczemy! Dobra.
O, i tutaj się trampolinka zrobiła. Tutaj też sobie zawiążę. Zobaczmy, czy żadnego sekretu nie ma. Chyba widocznie nie, bo nawet nie mogę tam doskoczyć. Więc idziemy. Wow. Dobra. I... Dobra. A, zatrzymało się. Skaczemy. Oj, bo zaraz mi nitki zabraknie. Lecz na szczęście nie zabrakło. Coś z tym mogę zrobić. A może to tak zawiążę. Będę to w taki sposób ciągnął. Ale nie, bo wtedy tam z drugiej strony. To zbieram nitkę jednak. Może w taki sposób? Nie. Widocznie nie. Dobra, powoli. Nie lubimy wody. I hop. Tu musi być jakiś sekret. I tak, tutaj był sekret. Ale ja już nitką nie dosięgam niestety. Chyba musimy tędy przejść. Tak, trzeba tędy przejść. Żeby tą tutaj nitkę zebrać. I wtedy dopiero można do sekretu pójść. Ale my poczekajmy, aż będzie najwyższa fala, bo my wody nie lubimy. O! Coś idzie dobrze. Dobra. Nitka. I zwiewamy stąd. I teraz możemy sobie pójść po ten tutaj sekrecik. Okej. Idziemy i przy okazji zbieramy tą nitkę. I co tutaj trzeba zrobić? Okej. Widocznie to już wystarczyło. Co by... Aha. I niech ta woda będzie niżej.
I tutaj trzeba... Może tu jest sekret? Nie, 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 nie lubimy wody. Uff. I hop. Nie, widocznie nie ma. Więc musimy sobie tak to zrobić. Okej. My poczekajmy. Wow. A, sięgnie nas? Nie sięgnęło nas. Na szczęście nie sięgnęło nas. Nie, może jednak wyżej. Okej. Wow. Nie. Dobra. Udało się na szczęście. I mamy tutaj sekret. Wchodzimy. I mamy to. Czy sięgniemy tam jakoś? Chyba jak na razie nie. I musimy w taki sposób to zrobić. Albo tak to pociągniemy. O tak. I teraz tam wejdziemy. Hop. O, oczywiście, że tak. A jak tam na górę wejść? Pewnie się to za niedługo przekonamy. Tutaj na wszelki wypadek zawiążę. Okej. I skaczemy. Dobra. Udało się. I hop. Dobra. Tutaj, ale tam jeszcze jest sekret, skąd pamiętam. I aby się do niego dostać, trzeba tutaj zawiązać nitkę. I kiedy nie będzie fali, to się szybko rozbujać. I jakoś w taki sposób trzeba było ten sekret zdobyć. Wy go będziecie widzieć, ale ja go nie widzę teraz, bo to jest taki ledwo widoczny pyłek. Aha, czyli że teraz ja nawet tej wody nie mogę dotknąć? Okej. Myślałam, że mogę ją chociaż na sekundę dotknąć. Ale jak nie, to nie. I mówię, ten sekret jest tutaj, tylko trzeba się mocno rozbujać. Ale teraz my sobie tutaj trampolinkę zróbmy. Dobra, nie zawiązałem. To teraz sobie zawiążę.
O, już widzę ten sekret. Trzeba gdzieś, zgaduję, że dotąd się tutaj zejść i się jeszcze mocniej rozbujać. A, zaraz mi ta woda sięgnie. Tam widzicie ten proszek. I skaczemy. Okej. Hop. I tutaj musimy znowu zawiązać. I pyk. Mamy to. I... Okej. I jesteśmy. Okej. Krab. I co z tym krabem? Coś z nim muszę zrobić. A, muszelkę muszę, bo to się da wspiąć. I ciągniemy muszelkę. Ech, trochę coś tu słabo poszło na początku. A teraz dobrze pójdzie. I musimy mu tą tutaj muszelkę dać. I on się ją będzie zajadał. Ale musimy to szybko zrobić. Bo inaczej pomyśli, że chcemy mu ucztę zabrać. Czyli musimy szybko tędy przejść. Z tą muszelką tutaj. Okej. I teraz kiedy on tu jest. Ajajaj, szybko, szybko! Udało się na szczęście. Okej. A, kojarzę to. I my musimy mu tą nitkę zabrać. Coś trzeba było tutaj z tym zrobić. Okej. Ja to muszę tam pociągnąć. Chyba tak? Nie wiem. Na pewno w górę nie. Ja cię... Tutaj się nie mogę dostać. Ja muszę jakoś to tak zrobić. I hop. Ajajajajaj.
Aha, rozumiem. A, bo tu jest kolejna muszelka. Zaraz. Ja muszę stąd zejść. A, i ją zabrać. Okej. I bierzemy tą muszelkę. I krabiku. Chcesz? Dobra. I on to sobie tam zabiera do jaskini. Możemy wejść głębiej? Aha, on nas wypycha wtedy. <laughs> A tędy my musimy przejść, okej. A, jeszcze ciekawostka. Kiedy się nie potrzeba lewym drążkiem, żeby z tej trampoliny skoczyć, tylko też można panelem dotykowym w dół przejechać, aby właśnie skoczyć. Więc hop. Dobra. Kolejne tutaj wspomnienie. A, wow, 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 wow! Okej. Muszę to szybko zrobić, bo nas podstopi inaczej. Hop. Hop. Tutaj tak, musimy. Musimy skoczyć. Okej, rozumiem. Pamiętam tą sekcję. Tutaj to tak robi. A my tutaj musimy to popchać. Lub pociągnąć. W każdym bądź razie wsadzić. A nie, jednak musimy to... Nie, jakkolwiek, tylko musiałem to tak zostawić. Żeby to tutaj to otworzyło. To miejsce. A bojkę tutaj zabieram ze sobą. Bo tutaj się nam przyda właśnie. Czekamy, czekamy. Aj, wspinaj się, Arni. Dobra. Bierzemy bojkę.
I ją tutaj kładziemy. Woda nas... A nie. Jednak nie, nie potrzebujemy tej bojki teraz tutaj na górze chyba. Chyba. A może? A, rozumiem. Tutaj muszę to zawiązać. I tutaj odwiązać. I tu znowu zawiązać. Tylko jak teraz ta bojka się tu dostanie? Kurczę, trochę ciężko. A, rozumiem. A może nas tutaj ta bojka tutaj przez to tutaj. Ajaj, musimy sami przyjść. I wsadzaj to w górę. O, udało się wreszcie. Teraz to bierzemy. I tutaj dajemy. I to nas tutaj z powrotem do góry daje. Szybko to dajemy tutaj, zanim tutaj utoniemy. I szybko bierzemy tak i mamy nitkę. O nie, tu są, zapomniałem, te kraby. Znowu. Jak to pociągnąć? Dobra. I puszczamy nitkę. I czy my to musimy jakoś dać w dół? Chyba widocznie nie. Coś musimy... A, rozumiem. Aj, przepraszam, krabie. A nie, jednak musimy to rozwiązać. Okej, udało się. Teraz tutaj. Nie, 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 nie. Ała. Albo jednak nie. Jakoś ja muszę na to koło wskoczyć. Po prostu muszę jakoś wskoczyć na coś. Chyba. Albo jednak nie. Aj, uważaj, Arni.
Okej. I może tak? Okej. Tak to trzeba było zrobić. I chodź, krabiku. I my musimy teraz na niego wskoczyć. A, udało się. Już myślałem, że przegram. Ale okej, udało się. A tutaj muszę tu pociągnąć. Czy popchać? Nie wiem, chyba pociągnąć. Aha. Okej. Okej. A tutaj wskoczyć na to. Dobra. Wow. A tutaj? Co będzie? A, po prostu kolejna włóczka. Okej. Ale fajna sekcja. Czy to jest to, o czym myślę? Tak, to jest to krabowe. Dobra. Wskakujemy teraz na górę. I oni nas tu chcą sięgnąć. Musimy się tak rozbujać mocno. No właśnie. I to jest tu najgorsze, że już kiedy mi się nie uda za bardzo. Albo wiem. Okej. Tutaj sobie zawiążę. Rozhuśtam to. Ała! Kurczę, jakby to zrobić? Jeszcze raz może? Nie! Kraby. Jak ja to kiedyś zrobiłem? Ten mnie odepchnął, a ten mnie zabrał. Kurczę, ciężko jest, ciężko. Nie powiem, ale ciężko.
Dobra, jeszcze raz spróbuję. Nie, krabiszony. Ha. Ej. A może mogę tamtego czegoś się chwycić? Aj, aj. O, tego! Jednak da się chwycić. Ha! Udało się. I kolejna włóczka zebrana. Tutaj muszę... Dobra. Tutaj ten mechanizm akurat pamiętam. Musimy to jak najmocniej pociągnąć. I szybko wchodzimy. Okej. Chyba pamiętam tą sekcję. Tak, ja ją doskonale pamiętam. Aj, nie tak. Ja muszę tutaj po lewej wejść. O, tutaj właśnie. O tak. A nie. Może tak? Nie, ja muszę chyba obydwa kartony tutaj przenieść do prawej strony. I o tak, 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 tak. Teraz muszę tylko tędy przejść i się tu złapać. Hop. I hop. Ła! A może to tak miało być? A, bo tam po prawej chyba jest sekret. Tak, pamiętam. Tam trzeba po prawej przejść. Bo tam jest sekret, ale ja już tam nie będę szedł, bo zaraz tutaj mi się filmik skończy. Op. Co tu zrobić? O, tak. Dobra, jedziemy. Uff. I jesteśmy.
I zaraz będzie koniec, tak? Jest. Odznaka rybki. No wreszcie to jest morze, to ryby. Jak głaszczę tą rybę, to narni. I pyk. I wszystkie wspomnienia wkładamy do albumu. Tutaj Thistle and Weeds, czyli poprzedni rozdział z poprzedniego odcinka. A tutaj morze. Takie tutaj jak się ktoś opala, meduski czy kamienie i krab, te, które nas atakowały. A to już jest następne, to nie będę spoilerować. Więc mogę się już tutaj z wami pożegnać. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał i możecie obejrzeć sobie następny, który się pojawi raczej jutro lub za jakiś czas. Więc do zobaczenia i cześć.